Cześć Łukasz, powiedz, czego tutaj szukasz?
Szukam, tak, szukam.
O, super, nam się zgrało. Powiedz, twoja kariera troszeczkę teraz jakby zwolniła, jest cię mniej, nie ma cię w ogóle.
Mhm. Mhm. Świadomie, świadomie, wszystko zrobiłem świadomie.
Aha.
To było zagranie z premedytacją, tak, kochani, ponieważ kocham siebie bardzo, bardzo siebie kocham, tak jak moi fani mnie kochają.
O kurczę. No. Wow. Mhm.
I troszeczkę było mnie za dużo i moja osobowość nie wytrzymała tego ciężaru, tej drugiej osobowości, w zasadzie swojej osobowości.
No tak. Aha. Aha.
I postanowiłem zrobić taki mały detoks i odpocząć trochę od siebie.
Aha.
Pozaklejałem lustra wszędzie w domu, nie wiem, jak nawet wyglądam, nie wiem, czy się dobrze dzisiaj uczesałem.
Mhm.
Wiesz, co chciałabym przekazać, to, że trzeba być oryginalnym i nie wolno głupio...
Dobra, daj jakąś mrożącą krew w żyłach historię z wybiegu.
Aha, no to masz taką historię, słuchaj.
Okej.
Pewnego razu w Mediolanie podczas pokazu, znaczy przed pokazem, okazało się, że buty są moje za małe.
Mhm. Tak. Tak.
Zrobisz coś takiego? No. Nie potrafisz, grubasie. No to ćwicz, no to ćwicz i zrób coś takiego. I...